Mi zdaje się, że mamy pożar na drodze, albo policja, albo pożar. Policja, bo świeci jakby była policja, a pożar ze względu, że olbrzymie chmury dymu widzę stąd z drogi. A już powoli zwalniamy. Chyba tak. Chyba się coś pali. Aps. Ja bym się zatrzymał, pomógł, ale mamy ważne spotkanie meblowe. No ale popatrzymy, co tam się pali. O kurwa. To ludzie? Ojej.